No, wszystko jest... Movement jest chujowy, granat, rzucanie granatów jest takie zlagowane, strzelanie jest zlagowane, full auto to nie działa w ogóle. Albo jest inne i nie wiem jakie, no na razie. Co jest fajne, to grafika, no.
Kurwa, jak tu posprzątane!
Się, ja
Jakby to Agata normalnie. U mnie tak Agata jak wysprząta podłogi, tak jest tak samo. Taki clean. Kurwa mać! Bang, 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 bang. Czyli bang, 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 czyli bum, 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 bum. Kocham C S G O. C S dwa, tararara. Skiny wyglądają jak jebana śmietanka. O, lo, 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 lo.
Drzwi.
But now, oh, banana. Oh, you can't see me.
O, o,
No kurwa, widzicie szmaty jebane?
No kurwa, jak mi najebał.
Plecy! Kurwa, kurwa. Mać. Ej, jak dlaczego tego nie zajebałeś? Łamajcu jebane, kurwa.
Co? Bo se fejda oglądałem na dachu, wiesz?
A, no chłopie.
Teraz już wiedzą o dwóch. Ale, Ale ładnie. Zajebiście zrobiliście. Jak to był kurwa headshot ten drugi gość, to ja nie wiem.
No słuchaj, musiałem zabić czterech i zabiłaś czterech.
Masz dużo przedmiotów do sprzedania? Wbij na SkinCantor i wymień swoje przedmioty na prawdziwe pieniądze, bez konieczności czekania. Skorzystaj z wielu metod wypłaty środków, takich jak PaySafeCard, PayPal, krypto, a nawet gift cardy do Steam, Netflixa, Spotify i wielu więcej. Skorzystaj z niskich prowizji, wbijaj wyższe levele sprzedając przedmioty i zyskaj większy bonus do transakcji. Sprawdź sam, wpisz mój kod lub wejdź w link z opisu i odbierz darmowe plus pięć procent do transakcji. Strona posiada ponad pięćdziesiąt tysięcy zadowolonych klientów.
To ja tam mam dużo winów na matchmakerach ogólnie.
Ja mam dziewięć.
O. Wysrała się, zajebiście, brawo.
Co? Ty spac- na spacerze z psem?
No, no. Ale jebie tej.
Co ty gadasz?
Co? Ona się chyba psuje, kurwa, ona gnije chyba od środka.
A, nie do mnie mówisz.
No nie, no jak mam czuć, że u ciebie jebie?
Nie, nie pytaj, zbieg okoliczności.
Ty, ty zgniłaś?
Dla tych, co tam płaczą, że nie mają bety, nie? Ja wam powiem, że ja bety dzisiaj też nie miałem. Ale zrobiłem jeden myk, bo wlazłem na, oczywiście na YouTube'a i sprawdzałem, co trzeba zrobić. I zrobiłem jeden prost, jedną prostą rzecz. Mianowicie, zrobiłem spójność plików w C S-ie Yy, następnie wylogowałem się ze Steama i zalogowałem się ponownie, odpaliłem C S a i na górze mi pokazał się dopiero panel, że jestem zaproszony do bety. I dużo osób miało to samo, w sensie, że nie jakby nie miało bety, ale zrobiło te, te dwie rzeczy i nagle dostało tą betę, nie? Więc każdy niech se spróbuje, a może komuś, może komuś pomogło.
Jak ta, z Italii, nie? Trochę.
Tak, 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 no, no to jest ten sam klimat.
O, Grzesiu.
Palaki znają, banan też dojeżdża. Kurwa.
Leży dwóch smida?
Dwa na dwa macie.
Jak ty się Clinton nie palisz?
Nie wiem, kurwa. Banan.
Nice.
Oj, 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 ładna
Ej,
Ale klaczyk.
A zajęte mamy.
Okno, okno.
O te kurwy jebane.
Gdzie jest kurwa Polski jebane?
Nie ma chyba, Troll.
widzę.
B czyste, B czyste.
O te kurwy jebane.
Ja pierdolę.
Lewa dżungla.
Chuj.
Brawo, dobrze.
Co za pety, kurwa, na śmietniku jest flaga Polski, kurwa.
Kurwa, ty ludzi nie ma. Patrzcie, po sekundzie balon ginie. Sekundę balon rozpierdalasz. Nie no, ca jest cała gra sekundę do tyłu i chuj. Jak to zmieniam, to... Jeszcze muszą tylko naprawić movement, granaty i wszystko.
Nice.
No, ты видел?
A zrobić, bo się kunia boję?
Bo się kunia boję!
A zagwiździesz?
Nie no, ten C S dwa to po chuj jest. Kurwa, rozumiesz, że to jest beta, kurwa, debilu jebany jeden z drugim i oni, kurwa, po to wypuszczają betę, żeby, kurwa, właśnie naprawiać, jak coś jest zjebane. Wy rozumiecie słowo beta, kurwa, przy kurwy niektóre, bo nie mogę czytać tych, kurwa, waszych wiadomości, przyjeby. To nie jest oficjalna, kurwa, wersja, że oni już wypuścili grę i wszyscy mogą grać. Kurwa! Ja pierdolę, wchodzą, kurwa, przychodzi tam, a zajebista, kurwa, no, y, kurwa, delay jest, kurwa, na strzelaniu, kurwa.
Mhm.
Ja był, była chyba.
Ja pierdolę! Ogarnijcie pizdy! Dajcie się ludziom pocieszyć z tej gry.
O! Jeszcze z full auto zrobiłem, typu.